Zajebiście pięknie witamy Państwa w naszym dzisiejszym filmiku, który nagramy o naszym planie treningowym i o tym, jak to dzisiaj byliśmy na siłowni i tylko wcale na niej nie byliśmy, ale powiemy, że byliśmy. Nasz plan treningowy przedstawi jak.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem przedstawić nasz plan. <clears throat> Otóż byliśmy na siłowni, ale nie byliśmy. Którą zadzwoniliśmy do hardkorowej baletnicy, która nam powiedziała, jak wykonać różne ćwiczenia i które są dobre na nasze partie mięśni. Pokażemy może. <clears throat> Zaczniemy od boków. Takich na bary. Potem do przodu. Tak. I potem kręcenie. To jest na wielorodzajowe partie mięśniowe. Rodzajowe. Tak i <laughs> pomimo tego trzeba ćwiczyć więcej. Byliśmy tacy napaleni, że po treningu wróciliśmy po siłowni i waliliśmy dalej.
Napierdalam.
Tak, Adi dzisiaj ma słabszy dzień, lepszy, przepraszam. Dlatego dołożył trochę więcej niż zawsze. Ja mam trochę słabszy, więc o 15 kg lżejsze ciężarki. I jeszcze chcieliśmy przedstawić nasze uniwersalne rękawiczki, które dostaliśmy od specjalistów. <laughs> Gratis dostaliśmy następne. Gratis, tak. I nie robią się po prostu odciski po nich. Dlatego są zajebiste. I bardzo polecamy nasze ćwiczenia. Jest jeszcze nasze suplementy diety po treningu.
Zajebiste.
Tak.
Polecam otóż po treningu dla każdego piweczko. Piwunio bardzo zdrowe jest.
A ja polecam wodę i jakiś soczek.
I brzuch nie rośnie.
Dlatego takie efekty po piwie.
Naprawdę takie po piwie.
Takie efekty po piwie. Trochę inne po tym.
Trochę gorsze, ale polecam napierdalać dalej.
Trochę gorsze po wody, soczku. I widać jak. Dziękujemy za oglądalność wszystkich filmików.
Dziękujemy. Zapraszamy na naszego fanpage'a na Facebooka i łapki w dół dają.
<laughs> Frajerzy.
Frajerzy dają w dół. Elo.
Dziękujemy.